Czas na porównanie. Dwie smart wagi, dwie porządne, topowe smart wagi, tylko która jest lepsza? Withings kontra iHealth. Zapraszam. W prawym narożniku biały iHealth. Waga iHealth, czyli firmy, która jest um, powiązana z Xiaomi, ale już się od niej dosyć mocno oderwała, która idzie w stronę bardzo zdrowotnych rozwiązań. Producent bardziej chiński, a po mojej lewej Withings, czyli francuski producent, też mocno technologiczno-zdrowotny, z różnymi przebojami, bo był przez chwilę Nokią, potem wrócił do swojej marki. A jak one się sprawują, jak wyglądają, jak działają, no to wszystko w dzisiejszym filmie. Zaczynamy od wyglądu. Akurat porównuję białą z czarną, ale Withings też ma wersję białą-szarą, tylko po prostu jej nie dostałem, co się rzuca na pierwszy rzut oka. iHealth jest sporo mniejszy. Jak widzicie, może się spokojnie schować w Withingsie. Jest zdecydowanie mniejszy, jest też wyższy, jeżeli chodzi o stricte o samą wysokość. I tu i tu mamy szkło. Nie mamy takiego chamskiego plastiku na, na samej górze, więc to jest zdecydowany plus. iHealth jest bardziej podzielony na takie kwadraty, jak możecie zobaczyć. Withings ma paski. Jeżeli chodzi o wygląd, to już jest kwestia gustu. Komu się bardziej podoba? Moim zdaniem, mi bardziej się podoba trochę iHealth, ale to jest, to jest kwestia naprawdę stricte gustu. To, na co mogę zwrócić uwagę, to jest kwestia wyświetlacza. Bo tutaj mamy stary wyświetlacz L C D jeszcze z pierwszych wag iHealth. Rzecz, z którą mam problem, tutaj mamy już bardziej wkomponowany wyświetlacz w, w całą wagę. Mamy co prawda takie wycięcie na niego, taki trochę noczek z iPhone'a, ale wygląda to po prostu lepiej. Jeśli chodzi o ładowanie, iHealth działa bateryjnie. Potrzebujemy cztery bateryjki A A A, czyli trochę staro, tak bym powiedział. Ja wolę, gdy coś jest ładowane poprzez kabelek i tak jest w iHealthie. Mamy tutaj ładowanie poprzez kabel, minus jest to ładowanie przez mikro U S B, a nie U S B C, czyli nadal nie idealnie. Żaden pod tym względem nie jest moim zdaniem dobry. Jak którykolwiek pójdzie w stronę, że będzie ładowany z kabla U S B C, wtedy dostanie plus. Ilość funkcji, które te dwie wagi przesyłają i mierzą, jest różna. Na korzyść Withings. iHealth jest podstawową smart wagą, tak bym ją nazwał. Mierzy nam wagę oczywiście, ale mierzy też nawodnienie organizmu, masę mięśniową, masę tłuszczu, wszystkie te takie podstawowe informacje, których poszukujemy. Withings mierzy to wszystko oraz, to jest Withings Body Cardio, więc mierzy kilka rzeczy ekstra takich stricte zdrowotnych. Mierzy między innymi nasz wiek żył, ma Mierzy pulse wave, mierzy wszystkie rzeczy związane z sercem, tętno, średnie tętno i tak dalej, więc tego jest o wiele, o wiele więcej w kontekście Withings, więc jeżeli chodzi o funkcjonalność tego, ile waga nam oferuje, no to tutaj zdecydowanie wygrywa Withings. Teraz czas na aplikację. Aplikacja Withings to jest HealthMate, aplikacja iHealth to jest iHealth. W HealthMate mamy tak, mamy inteligentny czat, który z nami rozmawia i tak naprawdę na bazie tych naszych pomiarów jest w stanie nam coś proponować. Na przykład powiedzieć, że mamy zbyt niskie B M I albo zbyt wysokie, albo że idziemy w dobrą stronę, żeby osiągnąć nasz cel wagowy albo w złą. To jest gigantyczna zaleta. Oraz mamy nasze wszystkie um, measurements, czyli wszystkie nasze pomiary, ale nie tylko, bo iHealth się łączy z różnymi aplikacjami w dwie strony, czyli stamtąd też przychodzą informacje tutaj, więc na przykład mamy ilość kroków, którą wykonaliśmy. Mamy właśnie nasz wiek żył, wagę, tętno, pulse wave velocity, o którym wspominałem, sen, średnie tętno. Jest tego sporo. Na dashboardzie widzimy, jak to się prezentuje, czy coś nam spadło, czy nam podskoczyło. W devices no to mamy tą naszą wagę i tutaj możemy między innymi ją zaktualizować. A w profilu jest, jest ten nasz profil. Dużo danych, ładnie się prezentująca, nowoczesna aplikacja. Z iHealth jest gorzej. Z iHealth jest gorzej. Jeszcze wam tylko wspomnę o jednej rzeczy, która teraz mi się pojawiła, o której powiem. iHealth działa po Bluetoothie, Withings działa po Wi-Fi. Więc tu ja wolę Wi-Fi bardziej niż, niż Bluetootha, więc też raczej w stronę, w stronę Withings się skłaniam. Więc tak, jeżeli chodzi o wyniki stricte, to widzicie, że ta aplikacja jest starodawna. Mamy twarde dane, że tak powiem, mamy tą wagę, B M I-a, widzimy tutaj, jak, jak się nasz cel mm, zmienia, właśnie te podstawowe wartości, które on nam liczy. To wszystko tutaj jest. Mamy również trendy w postaci takich wykresów. Aczkolwiek zdecydowanie, no jak porównamy te aplikacje, to Withings zdecydowanie wygrywa. Jeżeli chodzi stricte o apkę, ilość danych i sam wygląd. Tutaj nie ma co ich porównywać, bo, bo po prostu Withings jest wyżej, moim zdaniem. Jeśli chodzi o pomiary, waga pokazują podobnie, ale takie rzeczy jak na przykład masę mięśniową czy masę tłuszczu już różnie. iHealth pokazuje, że mam okolice dwudziestu pięciu procent, Withings pokazuje, że mam okolice piętnastu procent. Trochę bardziej wierzę w tym aspekcie Withings, ale ciężko jest powiedzieć, musiałbym mieć trzecią wagę, żeby zobaczyć, kto jest bliżej i który ma, który ma większą rację. Kolejny ważny element, często przeważający, to cena. iHealth kosztuje około dwieście czterdzieści złotych, Withings kosztuje około pięćset złotych, czyli w cenie jednej wagi Withings mamy dwie wagi iHealth. To na pewno jest ważnym elementem na rzecz wagi iHealth. To czas na podsumowanie. Wygląd dla mnie osobiście iHealth, żadna nie jest idealna, Ale Withings też może się podobać. Ilość funkcji Withings bije iHealth. Aplikacja Withings bije iHealth. Cena iHealth bije Withings. Więc musicie tutaj po prostu się zastanowić, czy chcecie dopłacić pięćset złotych i mieć um, wagę Withings, która ma więcej tych funkcji i fajniejszą aplikację, czy są one dla Was zbędne, nie potrzebujecie, potrzebujecie po prostu smart wagi, która jest ładna i fajnie działa i idziecie w stronę iHealth. Więc dzisiejsze porównanie jest dosyć proste. Chcecie więcej, dopłacacie dwa razy tyle. Chcecie mniej, płacicie dwieście czterdzieści złotych. Z obu produktów, wierzcie mi, bo oba testowałem, będziecie zadowoleni. Ja Wam za dzisiaj dziękuję i zapraszam do naszych pozostałych porównań. Trzymajcie się ciepło.